Baltic Sail obchodzi pełnoletnie osiemnaste urodziny. My y, mamy dzisiaj piętnastkę. piętnaście lat skończyliśmy. W dwutysięcznym roku był początek. I y, szanty będą trwały dwa dni na scenie na Targu Rybnym w Gdańsku. Wstęp oczywiście wolny, także zapraszamy wszystkich gorąco. I klamra y, tych naszych wydarzeń będzie bardzo silna. To znaczy y, na naszej scenie na pierwszego dnia pojawi się szereg zespołów, ale tym y, głównym akcentem pierwszego dnia będzie występ zespołu Stare Dzwony. My nazywamy ich w programie ojcami polskiej szanty, bo taka jest prawda, bo to od nich zaczęła się historia tego wyjątkowego zjawiska i to chyba nie tylko w Polsce, ale i w ogóle na scenie muzycznej na świecie, tej wielkiej popularności szant i twórczości szantowej, bo szanty to nie tylko tradycja, śpiewa się szanty pieśni kubryku, pieśni pracy, ale też tworzy się nowe szanty i wiele z nich po prostu stała się no, takimi już um, utworami kultury masowej, tak można powiedzieć, śpiewanej przez wszystkich. Zamknięcie naszych szant to znowu kolejne zjawisko. Grupa wspaniałych dżentelmenów, ponad trzydziestu, nazwała się chórem Zawisza Czarny. Mają różne zawody, są tam muzycy szantowi trójmiejscy, są żeglarze, kapitanowie, mechanicy, są osoby drążące studnie, są stolarze. A wszystkich łączy miłość do szant i miłość do żeglugi. Spotykają się od kilku dobrych lat, przewodzi im Jacek Jakubowski, który jest dyrygentem i takim założycielem tego chóru Zawisza Czarny. I to będzie też wyjątkowy koncert wraz z przyjaciółmi, z gośćmi zaproszonymi. Zakończymy tymi szantami te dwudniowe nasze szanty. Będą szanty dla dzieci w sobotę w południe, również wstęp darmowy na targu rybnym zaśpiewa Klang, jeden z moich ukochanych zespołów z Rzeszowa, rewelersi polskiej szanty, tak można ich nazwać. Śpiewają cudownie a cappella, są muzykalni, mają wspaniałe poczucie humoru, wartościowe teksty. Także y, będą śpiewali wieczorem dla dorosłych. W klubie dla bardzo dorosłych będą śpiewali y, w klubie Zejman w sobotę wieczorem, a w południe zaśpiewają piękne teksty, bardzo wartościowe teksty y, o żeglowaniu dla najmłodszych w sobotę w południe. Także będzie bardzo dużo różnych tematów. Będą goście z Hiszpanii, zespół z Barcelony, który śpiewa utwory, które u nich nazywają się te szanty Havanares. Tradycja, mieszana tradycja kreolska i hiszpańska. Wiadomo, że Kuba była kolonią hiszpańską i te korzenie kubańskie i hiszpańskie wiążące się z tym, że z tej Hiszpanii wiele osób jechało, żeby przy, przyjechać z tarczą. No niestety często wracali na tarczy i po, pocieszali się tymi pieśniami w tawernach Barcelony, grając sobie w ten sposób, że tylko bili rękoma rytm i wyśpiewywali swoje Marzenia, miłości, żale, radości. Później do tego włączono skrzypce, włączono akordeon i z tego właśnie wytworzyła się trochę taneczna, trochę śpiewna muzyka Havanares. I cieszymy się, że właśnie jutro o północy samolotem z Barcelony do Gdańska przyleci trójka muzyków i mm, będziemy ich słyszeli w koncertach i piątkowych, i sobotnich. A ci szczęśliwcy spotkają się z nimi też już bardzo prywatnie na afterparty w klubie Zejman. Zapraszamy wszystkich na ten afterparty, ale oczywiście zapraszamy, wiedząc, że miejsc jest niewiele. Ci, którzy szybko zalogują się na naszej stronie, na Facebooku albo na y, stronie szanty pod żurawiem kropka p l i Facebook również y, Szanty pod Żurawiem, mogą wysłać nam maila i zgłosić się na listę y, osób, które chciałyby wejść do, na afterparty w sobotę po ostatnim koncercie. Także będzie się działo mnóstwo. Teraz jakby nie jest to miejsce, żeby wymienić wszystkie zespoły, bo bym bardzo długo musiał mówić. Natomiast naprawdę będzie bardzo ciekawie i będzie dla nas wielkie święto, pewne urodziny piętnaste. I cieszę się, że możemy to robić razem z Baltic Sail tutaj w Gdańsku nad Motławą. To naprawdę będzie niezapomniany czas dla nas wszystkich, dla Państwa również. <laughs>